Witam wszystkich, nazywam się Marcin Dorna, jestem trenerem reprezentacji Polski do lat 15. Zapraszam Was na Extra Time. Jesteśmy na pierwszym selekcyjnym zgrupowaniu reprezentacji Polski do lat 15. Pierwsi zawodnicy mają okazję pokazać swoje umiejętności na tle najlepszych zawodników z Polski. W ćwiczeniu, które widzimy, zawodnicy podają do siebie piłkę. Wydaje się to proste ćwiczenie, jednak koncentrujemy się na szczegółach wykonania tego ćwiczenia. Zawodnicy mają podać do siebie piłkę dokładnie, wyznaczoną częścią stopy. Mają podać piłkę do zawodnika, który biegnie, nie do zawodnika stojącego. I mają w końcu podać piłkę z odpowiednim komunikatem, podpowiadając zawodnikowi, do którego wykonują podanie. Czas albo plecy. Kiedy wykonujemy podanie, mówimy czas, zawodnicy mają obowiązek piłkę przyjąć, w dobry sposób kontrolować ją. Jeżeli mówimy plecy, zawodnicy zgrywają piłkę bez przyjęcia. Wykonują podanie zwrotne do zawodnika, który pokazał im się do gry. W ćwiczeniu tym wykonujemy podania dolne, podania półgórne i podania górne. Pamiętamy o tym, aby ćwiczenie było wykonywane prawą i lewą nogą. Dzięki temu ćwiczeniu uczymy tego, że tak jak nawykiem może stać się dobre ułożenie stopy przy uderzeniu piłki, tak nawykiem może stać się komunikacja. Potrzebujemy komunikacji w trakcie gry, potrzebujemy zawodników, którzy mówią, potrzebujemy liderów w poszczególnych formacjach. W takim ćwiczeniu ewidentnie tacy liderzy się objawiają. To ci, którzy potrafią dobrze, konstruktywnie na boisku podpowiadać. Ćwiczenie przeznaczone jest dla wszystkich kategorii wiekowych.